Witam. Witam dzisiaj dziewiętnastego października. dziewiętnastego października, koronawirus nadal szaleje. Poniedziałek. Chciałbym swoje zdanie na temat rynku i instrumentów, których najczęściej używamy w grupie, wyrazić swoje zdanie. Nie wiem, od jakiego instrumentu byście chcieli zacząć. Pewnie, pewnie, pewnie metal. Niech będzie złoto. Niech będzie złoto. Hmm. Jakoś wolno to złoto mi się ładuje. Jest. Jest. Złoto jest. Ok. Co na szybko mogę powiedzieć, że widzę z pierwszego, na pierwszy rzut oka. Wstawię najpierw widok wstaw, wskaźnik, jakiś indykator, który mi pomoże, żeby szybciej rysować. O to chodzi. Złoto, moi drodzy, złoto, złoto, tak, żeby dużo nie zajmować czasu. Ja widzę tu ostry opór, co oznacza ten mocny opór, daje predyspozycję do zajęcia pozycji sell, gdzieś niedźwiedzie mogą się okazać mocniejsze. Dlaczego? No to już dyskutowaliśmy wielokrotnie. No nie widzę tego mojego wskaźnika. Dostosuj i znowu. A jest indykator. A, postawił się, wszedł. Dobra. Dobra, no jeżeli tutaj mamy, powiedzmy prostokąt, weźmiemy go na zielono, trochę wolniej mi się to ładuje. Nie wiem, ten program chyba, którego używamy, powiem, chyba on angażuje bardzo dużo pamięci, bo widzę, że ciągle są problemy z ładowaniem. Ok, moi drodzy, złoto. Złoto ja widzę w tej chwili jako opór, pozycję sell. Bronimy ją na poziomie, zobaczymy szybko, jaki to jest poziom. No i poziom powiedzmy tysiąc dziewięćset czternaście w tej chwili. Natomiast mamy pozycję, jeszcze dwa miejsca, gdzieś ja na oku ich pamiętam, to jest jeden z nich tu i drugi będzie dwadzieścia dwa trzy trzydzieści trzy, takich pamiętam z wcześniej, jak analizowaliśmy. O, i tutaj jest drugi poziom, tak. Ok, nawet przejdę na H cztery, żeby to lepiej zobaczyć. Ok. Czyli ten moment, a stąd wychodziła mi ta cena, no tak, tu. No i ewentualnie możemy drugiego poziomu, to jest jeden z poziomów. Zniknęło, znowu mi zniknęło, wstaw. Dostosuj. Ja szukam ten indykator, bo on mi rysuje te faktycznie. Wolno się trochę ładuje. No dobra.
No i tutaj jest ten drugi moment, trzydzieści trzy jest nasz faktycznie mocny opór na złocie. Z różnych powodów, to ja tak rysuję po prostu prostokąt, żeby jakaś linijka, która nam da do myślenia, że to jest tak, tak naprawdę tam powodów mamy więcej. Myślę, że powinno, powinno to wystarczyć w tej chwili jako poziom. Na D jeden wygląda to jeszcze lepiej, pamiętam, albo niedawno robiliśmy to złoto na wyższym interwale. No spójrzcie, jak długo mi schodzi tylko przełączenie z interwału na interwał. Lepiej się cofnąć na H cztery. Okay. No gdzieś to jakoś tak to wyglądało. No, mogę spróbować chociaż tak o, zwężyć go, może też mi troszkę coś da. O tak. No i tutaj szukamy też szczyty, które dadzą już linię trendową. E, jako linię trendową oczywiście. Dobra, rozszerzamy. Mamy kilka powodów, żeby uważać, że ten spadek sell jest odtąd. Ja go widzę dość mocno. Zasięgi są, no i znowu przechodzę na D jeden, no to mi nie daje tą szansę. Ech, tak tu widzimy to złoto dość mocno. Ja mogę spróbować jeszcze ewentualnie zrobić tak plik, nowy wykres i następne złoto utworzyć. Metal, następne złoto wejdę. O, teraz już D jeden się otworzyły. Wstawię jakiś szablon, jeżeli mam. Zobaczę, czy dawałem. Załaduj szablon, dobra. I zobaczę, czy robiłem jakiś wtedy szablon. Gold. No, dwudziesty siódmy się ukazuje września. No kurczę, ciekawe, <laughs> ale powiem wam tak, no. dwudziestego siódmego września. No i to sell, są pozycje zajęte. Okej. Okay. Wzrost. Jeżeli przełamie, no dobrze, my mamy gotowy szablon. Jeżeli zostanie przełamany ten poziom tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, chwileczkę, to jest strzałka, że wtedy widziałem sell, no tutaj też ja go widziałem od tego punktu C, widzicie, stąd, dlatego tak podane jest. Czyli faktycznie sell e, rekomendowałem, ja widziałem sell stąd, dwa tysiące siedemnaście, ale tutaj mamy sell na tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, go widzę ja, o, to jest ten poziom tutaj, widzicie, stąd również widzimy sell, co oznacza, że dzisiaj też mamy sell. F E sześćdziesiąt jeden jest, walczy z F E sześćdziesiąt jeden, tutaj widzimy to cudo, no i dlatego nadal kontynuujemy ten sell tutaj. Gdzie on może dojść, jego zasięgi mogą być na złocie.
O, w tych okolicach tysiąc osiemset, tam coś. No i następny jest bardzo mocny, on jest tu. siedemset siedemdziesiąt, no i czekamy najmocniejszego, który jest tu w tych okolicach sześćset sześćdziesiąt. Jakby to się zrealizowało, byłoby na przekór wszystkiego. No ja wiem, zależy od tych wyborów w Stanach, od wszystkiego. Ech, no i ta korelacja między złotem a reszta walut. Żeby złoto tak spadło, to musiałby się wzmocnić dolar, amerykański dolar, co automatycznie oddałoby efekt na szwajcarskiego franka, australijski dolar i tak dalej. Wszystko by się pomieszało inaczej. Ale technicznie to wygląda realne. Ja się zgadzam, że to może tak być. No do kiedy? Mamy dwadzieścia dwa, w tej chwili jest jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy. Co dziesięć dolarów możemy walczyć z tym, z tą um, ideą. Jeżeli tutaj już przełamią ten poziom na trzydzieści trzy, no to szukamy już całkiem innej historii. O, widzicie, taki zasięg możemy mieć wzwyż. Tak wygląda według mnie złoto. E, tak na szybko. Następne. Euro-dolar. Mhm. Euro-dolar. Ok. Euro-dolar, jeżeli go weźmiemy jako korektę, po pierwsze, na szybko, żeby go zrobić, tak z ręki X, A, B, C i D gdzieś będzie tutaj. Wstaw, wskaźniki, dostosuj. Ok. No i takie coś. Nie mierzyłem, ale jeżeli byśmy zmierzyli tak na szybko. Aha, nie zaznaczyliśmy ta formacja. No cóż, zaznaczę teraz. Ok, tak. Na niebiesko, niech będzie A X, A, B, C, D, gdzie widzimy, że bardzo dobre klastrowanie ładne jest między tym a tym poziomem. Czego my musimy się, możemy się spodziewać? To po pierwsze punkt B jeden osiemnaście, no i punkt D jeden dziewiętnaście dwadzieścia. No takie wyszły ceny. Ech, tak jest na tym interwale, natomiast na interwale, no to jest H cztery. Również możemy szukać rozwiązania tego typu, tego typu. Jeżeli mamy A B jako, o, tu mamy jakiś swing, A B I użyjemy tego jeden do jeden, A, B, C, D. No i widzimy jeszcze jedno potwierdzenie, które daje nam podobne do myślenia, wariant do myślenia, prawda? Również, co będzie mocnym poziomem? No ten szczyt i ta okolica. Dam w tej stronie. Tu możemy się spodziewać, spodziewać się możemy troszkę walki. Jakiś, powiedzmy, opór. Okay. No tak jakbym widział złoto. Dlaczego? Jesteśmy bardzo blisko punktu newralgicznego, który tu jest zaznaczony i ryzyko jest małe, szansa na zarobek większa. Nie powinniśmy się tutaj dużo z tym, nad tym zastanawiać. Jeszcze go podkreślę, ten punkt newralgiczny, bo on naprawdę jest mocny. I go dam, powiedzmy, w kolorze czerwonym. Niech będzie takie coś. Ok, tak bym widział złoto. Co jeszcze byście chcieli zobaczyć pewnie? No to złoto ma jeszcze kilka warianty tam. No ja teraz daję te, co są tak najszybciej. Te są najszybsze. Tu musimy pamiętać, że mamy nie tylko siedem osiem, mamy również jeszcze jeden poziom, który jest ładny do zrealizowania i on jest akurat osiem osiem, on jest ciut wyżej, o takie coś. Ale to byłoby dodatkowo, powiedzmy, o, jeszcze jeden poziom mamy tutaj. Cena podana, dobrze. Hmm. Następny instrument, który byście chcieli pewnie wiedzieć, jak, albo wiedzieli, co ja myślę, to jest DAX pewnie, tak? Dobra, zdejmiemy te wszystkie cuda tutaj z tym DAX-em, te transakcje, bo są jakieś transakcje ustawione, prawda? H cztery, ok, ok, ok. No co z tym DAX-em mieliśmy tutaj? Mieliśmy poziom, chwilę, uuu, jaka świeca, jaka świeca. Atakować znowu sella, tak? No, próba sell. Słuchajcie, od ręki mówię próba sell tu, na tym poziomie, bo ta świeca jest zamknięta. A ona jest niby niecałkowita spadająca gwiazda, ale ten knot jest bardzo mocny, czyli niedźwiedzie by ukazali się silniejsi, pomimo że byki próbowali zrealizować. W sumie można przyjąć, że zrealizowali siedem osiem trochę z odległości, ale jakby nie było. Wstaw. Teraz już będę ustawiał te swoje sprawy, dostosuj. No ustawię te indykatory, żebym mógł kolorkowo to wam robić. Ok, ok. No i mamy F jeden. Dobra, to jest sześćdziesiąt jeden i osiem. Była szansa, że jest realizowana formacja harmoniczna i ta formacja wyglądała O, tutaj widzicie, jak sześćdziesiąt jeden. Ja ją narysuję szybko, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Wyglądało to, że to jest formacja Gartleya klasycznego. Ok. Wyglądało to, że to jest taka formacja. No mieli ciut wyżej, mogli pójść ciut wyżej, ale nie poszły. To jest jeden z elementów. Eee, zrobię jeszcze jedno, spróbuję zrobić tutaj takie coś. A B. Mhm. Jeszcze raz. No, w sumie zrealizowali korekta F E, zniesienie wyszło tutaj, ekspansja sto sześćdziesiąt jeden. Tak? No i tak wyszło, F E sto sześćdziesiąt jeden. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. No i to zostało zrealizowane, w związku z tym ten sell, no ja nie ufałem za bardzo i wyszedłem z tego, ale już można kontynuować dodatkowo sella tutaj. Tak, także tak to widzimy w tej chwili. Jakie są warianty dalej? Stąd, jak mamy sell, będziemy myśleć. Ja bym postawił tutaj jeszcze pitchforka. Dla tych, co nie wiedzą i się zastanawiają, co robić, to jest bardzo łatwe rozwiązanie. I mamy, mamy sell, dopóki nie wybiją pitchforka. Tak tu mamy tutaj y, DAXa. Co jeszcze chcemy zobaczyć jako instrument? Jak ktoś by chciał coś powiedzieć, to mówi, jak nie, nie mamy czasu na długie czekanie. Oil, W T I, dobra, W T I. W T I, brr, no tu widać konkretny sell na D jeden. D jeden, sell. Mocny punkt newralgiczny, wejdę na H cztery, po to, żeby go lepiej widać. Ok, widzicie, co się dzieje. Jeden szczyt, drugi, trzeci, czwarty, coraz niżej, no to wiadomo, że będziemy bronić tego poziomu w jakikolwiek sposób. Sposób jest cenowy taki, prawa strona, hop, czterdzieści jeden. Zasięgi w dół, nie wiem, różne mogą być. Różne mogą być. Zobaczmy tu ta historia. Ok. Sell. Do tego poziomu minimum. Tu już się zastanowimy, co robić. Poniżej tego poziomu, jak go wybiją w dół, to będzie sell. Ale to się trzeba zastanowić, ponieważ wybicie natomiast w górę może oznaczać dwa razy kanału lub coś innego. No i tu będzie ten punkt newralgiczny właśnie, tu się będą dzielić. Tak widzimy ropę. Myślę, że tak w kilku minutach przeanalizowaliśmy te kilka instrumenty. Jakbyście chcieli jakiś inny instrument, to proszę dać znać. Pozdrawiam serdecznie. No i życzę sukcesów.